Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj nowy bohater, The Timekeeper. M Mae, Mae, chyba tak się ona tutaj nazywa. Bardzo fajny oczywiście nowy bohater stworzony oczywiście z modyfikacji i lećmy, przetestujmy sobie, jak ta jednostka wygląda. Mam nadzieję, że już teraz każdy z was będzie wiedział, jak instalować owe mody, że już tutaj nie będzie żadnego problemu z tym. To jest modyfikacja Time Hero, więc lećmy, wybierzmy sobie jakąś tam mapkę taką w miarę łatwą, bo tutaj coś czuję, że będzie się działo. Powiedzmy kubizm, sprawdzimy sobie maksymalną rundę dla tego bohatera i faktycznie spróbujemy go wymaksować. I zagramy pod solomanki. Czy to jest możliwe z takim bohaterem? Zobaczymy, może nie z takim speedem, razy pięć na razie. Tu już widzimy od razu, strzela takimi jakby kulami, które wyszczeliwują z siebie pociski. To jest tutaj, jak zauważycie, tutaj jakby ta kula wyszczeliwuje pociski, albo on wyszczeliwuje pocisk, szczerze mówiąc, nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Czy ten pocisk się zamienia w to po prostu, ale nie. To wygląda tak, jakby to, co on wyszczeliwuje, czyli to kółeczko samo, ono atakowało, bo zobaczcie, ono leci daleko poza zasięg i leci do przodu. Więc tak, to ono atakuje, ale po każdym ataku ma jakby knockbacka w tył. Wygląda to dosyć ciekawie, ale czy dotrwa do jakiejś wysokiej rundy? Zobaczymy zresztą. Jej umiejętność pierwsza, czyli Clockwork, z-, z-, daje nam spowolnienie na jednostki niemoabowe. Czyli wszystkie baloniki będą spowolnione w obrębie. To tak to wygląda w ten sposób. Tak już mniej więcej testowałem tą jednostkę, sprawdzałem, czy w ogóle ona ma jakikolwiek sens, czy ona w ogóle bije, sprawdzałem. Bo pierw myślałem, że będzie coś odnośnie czasu, odnośnie cofania, tylko i wyłącznie, czy same knockbacki będą, ale nie, ta jednostka normalnie bije. Pamiętajcie oczywiście o kciuku w górę pod tym filmikiem, bo tak wracamy już do systematyczności. Wrzesień będzie pod daily, mam nadzieję, że uda mnie się, z tym, że dojdzie jeszcze jedna nowa seria. Seria z gierki, która już kiedyś była na kanale. Jeśli ktoś wie, ktoś podejrzewa, jaka seria może wrócić, to napiszcie to oczywiście w komentarzu. Zobaczymy, komu się uda. Może też dojdzie coś odnośnie studia Iron High, bo chyba tam wychodzi aktualnie nowy Iron Marine. Jeśli uda mi się go dorwać, oczywiście chyba w połowie września on ma wyjść, albo dziesiątego września, coś koło tego. Będzie wychodził nowy właśnie Iron Marine, więc może też on tutaj jakby wróci do tutaj, no do nas, zobaczymy, co z tego będzie. No i ogólnie tak to w tym momencie wygląda. Więc serie mniej więcej są już wszystkim znane, a my przyspieszmy to trochę. Patrzę, czekajcie. Jakbym go zboostował leciutko, tylko tak powiedzmy gdzieś w tym miejscu postawimy sobie alchemika. Nie, może nie alchemika na razie. Na razie postawmy sobie tutaj wioskę samą, która daje speeda. I da nam jeszcze tutaj, że w obrębie tego... A dobra, ona nie bije kamo? Tutaj jest widzenie kamo. Dobra, więc spokojnie. Poziom piąty. A jak ona wolno nabija ten level.
I strasznie wolno nabija ten poziom ona. Patrzcie, to jest dopiero piąty poziom. Dobra, wiecie co? Zrobimy to jeszcze w inny sposób. Bo coś czuję, że będę potrzebował lekkiego helpa odnośnie levelowania. Dobrze, że bije lidy, więc to bardzo fajnie wygląda. Teraz czekajcie, szybciutko zbudujemy sobie to, co potrzebujemy. Mam nadzieję, że nie zginę przez to, że takiego daję speeda aktualnie dwadzieścia pięć, ale to wiecie, wszystko dla was. Dla was, żeby wam się to lepiej oglądało. Temu daję bardzo wysokie speedy, no bo wiem, że wy cenicie czas, ja też bardzo cenię wasz czas, więc jak najbardziej, dlatego też przyspieszam wszystkie filmiki jak najbardziej się da, żeby zobaczyć tą całą siłę tej oto jednostki. Ale naprawdę level strasznie <laughs> idzie. To jest czterdziesta runda już, a ona ma poziom dopiero szósty. Ja będę musiał ją mega często levelować. Oj, coś tak czuję. Ją będzie trzeba często levelować, chyba że tutaj studiuję when she pop balloons, czyli jeśli uderzy balon, zyskuje lekki exp. A to jest bardzo malutki expik. Ej, o co come on? W zasięgie, w zasięgu jej regrowy się nie tworzą, to jest dosyć, dosyć ciekawe. I regeneruje jedno życie co rundę. Generuje dziurę w, dziurę w czasie, która spawni rift, czyli taką kulę, yy, która zadaje obrażenia and zwiększa level o pięć procent. Dobra, coś czuję, że ta jednostka będzie chora. Będzie chora odnośnie damage'a i też będzie ją bardzo ciężko wymaksować. Coś typu Adory, tylko że pamiętajcie, że Adorka o tyle ma łatwiej. Czekajcie, teraz musimy, musimy teraz tutaj dobrze złapać moment, czyli rozbicie jego, strzelenie spowolnienia. Damy radę? Czy przetrwamy ten atak? Sporo weszło w mana shielda? Nie, nie przetrwamy tego. Więc powtóreczka, no nie chcę, nie chcę naprawdę e, od razu się wykupywać, bo to jest całkowicie bez sensu. Jak się wykupię, dostanę ekstra pieniążki, no i wiadomo, że gierka pójdzie nam troszeczkę lepiej wtedy. Okej, mamy no i jeszcze jednego bohatera. Mam nadzieję, że ty działasz ciągle poprawnie, że się nie skopałaś przez to. E, dobra, stawiamy w takim razie tego tutaj helpera malutkiego. No i teraz będzie zdecydowanie lepiej. Wszystko powinno pójść bardzo, bardzo łatwo. No bo wiadomo, większy damage, a przy okazji jeszcze sam alchemik troszeczkę tutaj nam będzie pomagał. No i dobra. W tym momencie jeszcze bardziej zboostowana jednostka. To już w ogóle chyba nie mają oni żadnych szans, żeby tutaj nam przetrwać. Więc dajemy speeda dwadzieścia pięć na chwileczkę, może nie aż na tyle, bo tak naprawdę potrzebuję zarabiać pieniążki, pieniążki, pieniążki. Bo zobaczcie. Co, co, come on? Jak ja to mam zrobić, żeby ta jednostka miała jakikolwiek sens? Ej, serio, gram pod solo monkey, więc ona zyskuje expa bijąc.
Ona zyskuje expa bijąc, ale to jej bicie jakby w ogóle nie przynosi żadnego efektu. Dosłownie jakby ona nie, ona nie biła. Zupełnie jakby ona... E, co, co ja, co ja wziąłem? O, save, o co come on, dobra. Tutaj w to chciałem pójść i w zasięg oczywiście. Dobra, na razie szybciutko tutaj pozbierajmy sobie troszeczkę tej kasy naszej. Tak, zbudujemy jednak tutaj pełną... Ojojku, serio zbudowałem to w złym miejscu. Serio? Genialnie po prostu, genialnie to zbudowałem, muszę, muszę powiedzieć. E, dobra, zróbmy to w te tutaj. Nie, czekajcie, wait, wait. Zbuduj pierw to, dobra, pierw to zbuduj, później postaw sobie cokolwiek innego, a może nie. Nawet jeszcze wcześniej postawmy tutaj alchy, y, farmera, żeby to zbierać i następnie upchajmy w tą już dziurę maksymalnie wioskę. No i super, mamy to już załatwione. Jeszcze dostawmy, to chyba jedna tylko wejdzie, druga chyba nie wejdzie jeszcze. Wejdzie, super. Ale oczywiście przydałoby się z tym, jak, jak już budujemy cokolwiek. No i dobra, mamy już sekcję odnośnie zarabiania przygotowaną. Może niepotrzebnie robię to od razu, prawda? Tak wiecie, w całości, ale wiecie, chcę to jak najbardziej przyspieszyć odnośnie budowania. Tym bardziej, że jakiś tam zarobek już mam z tamtych farm u dołu, może nie jest ich aż tak dużo, ale zawsze troszeczkę ich, ich tam jest. Więc w tym momencie mamy już jeszcze te farmy zbudowane. Okej, lekki problem zaczyna się robić. Mm, tu będziemy mieli regenerację, to nam nic nie da odnośnie damage'a, więc tego nawet nie robimy. Więc zbieramy pieniążki, zbieramy pieniążki ciągle. Zobaczymy, czy nam się to jakoś powiedzie. Dobra, jest już spoko, ona już oczywiście bije e, kamo, więc tutaj jak najbardziej wszystko jest w porządeczku. Teraz czas na budowanie, ojojku, ale tu jest ciężko w tym momencie. Jest mega ciężko, czekajcie. Jak ja mogę ją zboostować jeszcze? To nie jest małpka, mał, małpka primary, więc budowa górnej ścieżki nic nam nie da. Możemy zbudować jej jeszcze speeda. Jeszcze speed może być tutaj jako, jakoś tam pomocny. Sporo on kosztuje, prawda? No ale... Okej, przeszli nam, przeszli nam, zadali dosyć spory damage, muszę powiedzieć. Okej. Mamy to. W tym momencie troszeczkę tam przyspieszymy ją, więc powinno być troszeczkę lepiej i postawimy sobie rzecz jasna techbota, płatnego techbota, no ale... No co mogę na to poradzić? No, potrzebujemy wsparcia, potrzebujemy wsparcia, techbot wlatuje zdecydowanie. W tym momencie powinniśmy to easy wręcz pokonywać, teraz ten damage powinien być naprawdę olbrzymi wręcz. I czas oczywiście budować dalej tutaj. What so come on? Dobra, nie, wykupię się, wykupię, wykupię się jednak. Uh, zmniejszmy tego speeda, za szybko, save, za szybko grasz. Zdecydowanie za szybko, dobra. Boosta zrobimy sobie w postaci takiego, że zbudujemy sobie tutaj małego helpera. Odnośnie spowolnienia właśnie. I myślę, że to nam wystarczy w tym momencie już.
Wystarczy to nam? Tak na styk, ej, serio, tak mega na styk to wychodzi. Mamy jeszcze oczywiście skilla, użyjemy go zaraz, jak wyleci kolejna fala jakby. Czyli teraz go użyjemy. To powinno złapać kolejną falę. Złapało ją, dobra, super. W tym momencie spowolniło nam jeszcze bardziej baloniki. No i dobra, mamy to pokonane, ale to było naprawdę mega wielkie wyzwanie, żeby to pokonać. Ej, serio, spodziewałem się, że ona będzie trudna, ale nie, że będzie aż tak trudna, że nie będę mógł tutaj nic wręcz zdziałać. Dobra, kolejny poziomik. Teraz budujemy już Monkey Town. Będzie to bardziej chyba opłacalne, żeby jednak zboostować im zarobek. No ale zobaczcie, mamy Speeda, mamy Alchemika, a to i tak czy siak ledwo co daje sobie radę. Jest naprawdę ciężko. Ta jednostka jest ciekawa, ale jest naprawdę ciężka. Mogłaby być spokojnie chyba dodana do gierki, bo nie wydaje się jakoś mega O P. No dobra, nie wydaje się mega O P, a zaraz się okaże, że na wyższych poziomach jest ona po prostu tak mega O P, że będzie wszystko rozwalała per shot. No tak oczywiście też może być, no nie wykluczajmy tego od razu może. No ale zobaczymy, no, na razie jest to zdania, że jednostka nie jest mega, mega silna. Jest ciekawa, ale bardzo wolno leveluje, to jest fakt. I ono naprawdę mega wolno level-, leveluje, więc tutaj potrzebujecie zdecydowanie wielu farm, żeby jednak sobie ten speed troszeczkę zwiększyć. Może to później się zmieni nam, ale widzicie sami, podczas atakowania samego zmniejsza nam się koszt, oznacza to, że ona nabija level, że każde bicie nabija jej level, ale to oznacza, że jako że my gramy solo monkey, to ona i tak się jakoś mega szybko nie leveluje. Mamy kolejną umiejętność. Jest to, um, Unstable Time, Time Rift, czyli niestabilny otwór, cza-, otwór czasu, czasowy. Jak to wygląda? Tak to wygląda. Leci taka oto ch-, chmura, ale co zauważyłem, on ją bije. Nie wiem, o co kaman, ale on tą chmurę bije cały czas. On w nią wrzuca wszystkie rzeczy. Ona z tego co zauważyłem chyba mnie nie może zniszczyć. Oby tak było, bo tak naprawdę teraz się zastanawiam. Dobra, żyje. <laughs> Żyje jakoś. Więc dobra, czyli ona nas nie mogła zniszczyć, więc spoko. Bardzo fajnie <laughs> oczywiście. Okej, stawiamy. Tutaj jest taki fa-, to jest taki fajny właśnie myk. W tym miejscu nie postawicie farmy, ale postawicie sobie wioskę jeszcze jedną, a wioska zwiększa zasięg innej wiosce. Spoko, prawda? Bardzo fajna sprawa. Przy okazji jeszcze też możecie chwilowo wyłączyć sobie inżyniera i skorzystać z jego zasięgu, czyli zwiększyć lekko zasięg tutaj dla waszej wioski i tutaj jeszcze powinna wam wejść jeszcze jedna farma. Ja tego nie będę robił, bo to jest tylko jedna farma więcej, więc nie będę tutaj aż tak bardzo maksował, ale pamiętajcie o tym, że oczywiście zwiększa to wam przy okazji jeszcze ten cały zasięg. Co tutaj za komunikat mi przyszedł? Czekajcie.
Verification. Okej, okej, paczuszki do odbioru, rozumiem bardzo, więc jak najbardziej git. E, a tutaj ile potrzebujemy? czterdzieści pięć tysięcy, więc dziewięć wiosek farm mamy do wciągnięcia. Więc to nie jest dużo, można oczywiście wciągnąć tego więcej, około szesnastu pewnie nawet, ale spoko, tyle nam zdecydowanie w tym momencie wystarczy. I przydałoby się oczywiście standardowo odbudować całą naszą tutaj ilość farm. Nigdy nie udaje mi się tego idealnie zrobić później, bo wiecie, jednak ta pierwsza farma jest najważniejsza. O, widzicie, w tym momencie znowu minimalnie przesunąłem i wyskoczyła. Tej, o tej już chyba nie zmieszczę. Widzicie? Minimalnie się coś przesunęło, no i niestety już faremka nam nie wskakuje. Ok, użyjmy tej, tego rifta całego. Może to nam pomoże to jakoś przetrwać jeszcze. I pomogła, i pomogło to nam przetrwać, więc dosyć ciekawe. Okej. Pieniążki, pieniążki dawać mi tutaj. O co kaman, ja potrzebuję więcej pieniążków. Dawajcie, wrzucajcie. Oczywiście też... Halo, co za małpka tu wyskoczyła? Oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, tak. Dziękuję bardzo każdej osobie, która o tym zawsze pamięta, bo to jest naprawdę mega, mega dla mnie istotne. Dobra, ten rift jest taki, wiecie, dobry, ale on was może też zniszczyć. Czy ja to przeżyję? Czy ja to przeżyję? No właśnie. Save, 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 save. Ty nie myśl, czy przeżyjesz, tylko po prostu się broń od razu. No dobra, no dobra, próbujmy jeszcze raz. Próbujmy to jeszcze raz. No, skopałem. Skopałem mega. Mi się wydaje, że to przez to, że on ten rift jednak nam zajmuje troszeczkę tutaj. Że on, widzicie, skupia się na nim, a nie na tym, co wylatuje nagle. I się okazuje, że mamy mnóstwo jednostek do zniszczenia, a my jesteśmy całkowicie w innym miejscu. Dobra, dajmy sobie level upa, zawsze to będzie spoko, będziemy mieli my chyba większy też damage. No i oczywiście levelujmy się dalej. Spowolnijmy od razu już tym razem. I strzelmy od razu za nim rifta tego całego, żeby się jednak przy tym obronić, żebym znowu nie musiał się wykopywać. Bo nie chciałbym. Rift pędzi za nimi. A dobra, nie musiałem go strzelać w ogóle. <laughs> W ogóle go nie potrzebowałem w tym momencie, bo spokojnie sobie z tym poradziliśmy i wybroniliśmy ten cały nasz atak. Tylko że mówię, usuńmy może to wszystko już, a propos. Jednak skupmy się teraz tylko i wyłącznie już na naszych tutaj farmach, bo tutaj jest największy zarobek w tym miejscu, nie ukrywajmy. dwieście osiemdziesiąt tysięcy, dużo, bo tyle nawet nie zarobicie do rundy setnej, więc już naprawdę mamy spory, spory busik, tylko że pamiętajmy też, że on musi pierw sam siebie spłacić, dopiero później możemy się tutaj bawić czymkolwiek innym. Ok, strzelamy od razu rifta.
Bo tutaj on też nam powinien sporo pomóc. Nie wiem, czy on cokolwiek nam pomóc. Szczerze mówiąc, nie wiem. A dobra, zapomniałem. Wybuch jeszcze. Sam wybuch jeszcze niszczy. Okej. No może nie jest aż tak źle go puszczać sobie tak o w takich trudniejszych rundach, żeby sam wybuch jednak rozwalił to, co tam leci na nas. Spoko, prawda? Może być. Jak najbardziej to może być. E, dobra, tylko że pamiętajmy też, że on leci dosyć wolno. Ja go może od razu tutaj puszczę za nimi. Naprawdę mam jakieś złe przeczucie tutaj w tej rundzie. <laughs> Zobaczymy. E, tutaj większy damage będzie. A in atak dostanie dodatkowo jeszcze warstwy, czyli będziemy mieli, mieli więcej warstw. Wiecie co, ja to będę od razu sobie strzelał wszystkie upgrade'y, więc które będę mógł. Będę w tym momencie sobie już tutaj jednak ustawiał. No bo zależy nam w tym momencie już na damage'u, bo widzicie sami, że idzie nam coraz to gorzej. Nie chciałbym jeszcze stawiać Sun God Village, bo tak mam ją tutaj wgraną specjalnie. Wolałbym grać bez niej. Mam nadzieję, że się uda, że uda mi się tak zagrać, żebym jednak mógł faktycznie bez tej jednej rzeczy sobie tutaj pograć. Więc zobaczymy, ale muszę levelować, muszę levelować się troszeczkę szybciej, bo mam trzynasty poziom dopiero, runda osiemdziesiąta siódma, a coś czuję, że D D T będzie na pewno mega ciężki do pokonania. No bo to będzie na pewno chyba ostry przeciwnik. Kolejny level. Też nie chcę za szybko te levele strzelać, chociaż one bardzo wolno chyba, dobra, nie, nie. Strzelamy szybko, le-, szybko te levele. Do dziewięćdziesiątej rundy chciałbym level setny najlepiej. Level setny byłby zdecydowanie fajny, ale zobaczcie w tym momencie, jak nam idzie to już łatwiutko. To chyba jest dzięki poziomowi, poziomowi czternastemu, bo on wam daje osiem fragmentów. No i dwieście pytań do, ale dobra, już jesteśmy i lecimy. Powiem szczerze, że zaraz zobaczymy. osiemdziesiąta siódma runda, ja chyba teraz będę ją po prostu maksował. Maksował na siłę tą jednostkę do maksymalnego już poziomu i zobaczymy, co z tego będzie. W tym momencie nasz damage jest, popatrzcie jak to wygląda, jaka ona jest w tym momencie silna. Może nie razy nieskończona ilość, tylko po prostu dajmy razy cztery, czyli F cztery, czyli razy dwadzieścia pięć oczywiście. Dobra, tego się chyba boję najbardziej, wam powiem szczerze. Czyli na razie zagramy sobie bez, mm, Sun God Village. Zobaczymy, jak daleko dotrwamy bez tej jednostki, a później dodamy Sun God Village, puścimy na maksymalną rundę i zobaczymy. Czy ja mam wgranego Race'a? Nie mam oczywiście. No save oczywiście, zapomniałeś o tym, co najważniejsze, czyli o Race'ie. No muszę pamiętać, żeby tego Race'a zawsze jednak tutaj ze sobą mieć. Chyba jest aktualny, już tak mi się wydaje. Chyba już jest aktualny. Więc zobaczymy. Póki co speed dwadzieścia pięć, naprawdę mega szybki. Myślę, że mogę... Nie, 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 nie usuwamy, bo przecież gdy będzie potrzeba, stawiamy oczywiście, to jest tutaj Sun God Village, a ona jest dosyć droga, więc też żeby ją wymaksować od razu na maksa, potrzebujemy przynajmniej około czterystu tysięcy. No to jest troszeczkę pieniążków, więc jak najbardziej okej. Tu tego się troszkę ba-, boję najbardziej.
Użyłem tego skilla, nie wiem co to za skill jeszcze jest. Aj, tamten, tamten nam przejdzie. Tamten jeden nam przejdzie. Ten skill, z tego co pamiętam, on miał dopiero aktywny po milionie. Czyli po milion popping, jak się ma. Ile ja mam poppingu w tym momencie? Mam milion. Dobrze, dobrze. Tylko co to w ogóle nam daje? Quincy, super. Aha, nie mogę sprawdzić teraz twojego. Tutaj? Jest, dobra, okej, spoko, mamy to. Historia. Historii Historia się powtarza. Ojojku, nie wiem. Ma szansę stworzyć a second timeline. Inną linię czasu? Ja naprawdę nie mam pojęcia, o co kaman. Serio? Nie mam pojęcia. A dobra, to stwo- A dobra, to nam zwiększa pociski. Dobra, rozumiem już. To nam pociski zwiększa, tylko że ja to użyłem za szybko. Użyłem tego za szybko w takim razie, bo to nie jest cały czas, nie jest to non-topper zwiększone pociski, tylko przez jakiś okres czasu. Więc żeby to wykorzystać w pełni, ja to oczywiście muszę uruchomić wtedy, gdy to będę potrzebował dopiero. Więc tak to zrobimy. Odpaliłem od razu sobie tutaj naszego Rifta, żeby jednak w razie w on wybuchnął i nas, ura- i nas uratował. Bo ty czuję, że będzie tutaj ciężko. Odpalamy te silniejsze pociski i no, z tymi pociskami już możemy wygrać, ale bez tych pocisków zero szans na wygraną, ej, serio. Nie mamy żadnych szans, żeby wygrać bez tych wielkich pocisków, więc muszę bardzo na to uważać w tym momencie i zwracać uwagę, kiedy będę je używał, bo coś czuję, że ta gierka nie będzie jakoś mega długa, wbrew pozorom. Myślałem, że ona będzie naprawdę mega długa, prawda? Czy tam ona, wiecie, tak będzie ona po prostu ciągła tutaj, że będziemy grali do maksymalnej, naprawdę takiej maksymalnej, maksymalnej rundy, ale jeśli my w tym momencie na poziomie dwudziestym mamy problem z pokonaniem D D T w ilości dwadzieścia, to nie jest dużo, no to to znaczy, że no nie będzie tak, tak gładko. Zobaczcie zresztą, opancerzony Zonguś też nie idzie nam z nim aż tak bardzo łatwiutko. Więc coś czuję, że no gierka będzie, będzie szybka, ale zobaczymy, może się mylę, jednak wygramy to wszystko. Dajmy sobie dwadzieścia pięć, <laughs> tak brakuje mi tego race'a. Wiecie, w tym momencie puściłbym więcej jednostek naraz i nie byłoby takich lagów, a ta jednostka naprawdę powoduje te lagi straszne. Ojejku. E, dobrze, puściłem to, tak. Runda dziewięćdziesiąta dziewiąta, dobra, zdąży jeszcze, zdąży, okej, super. Używamy skilla, oczywiście używamy skilla. Nie ma problemu w przypadku Bada. Bad leci tak wolno, że spokojnie. Czy on pokona Bada tym wybuchem? Ej, to jest ciekawe. Czy ja pokonam wybuchem Bada? Uwaga! Pokonałem Bada. Wybuchem. Po prostu wybuchem. No dobra. W takim razie, no robimy to, co trzeba zrobić. Czyli to, co najważniejsze. Używamy tego. I to bym potrzebował jeszcze użyć. Byłoby spoko.
Tu. Tu. Sprzedaj. Sprzedaj. Okej. Nabijamy to na maksa oczywiście. Tego nie było. Geraldo. Co tu się s-, Okej. Max Geraldo, Open and Visibility. Jak się zmienił Sun God Village? Ej, serio, ale on się zmienił. Dobrze, czekajcie, chcę, chcę to. Czyli to jest dwudziesty poziom w przypadku Ninja Małpki. Tak, to jest dla Ninja Małpki tylko i wyłącznie. I to Tower in range of the... Hmm, dostają plus dziesięć procent speeda p, co każdą rundę, stakowalne pięćdziesiąt razy. Ale to też się tyczy tylko i wyłącznie wieżyczek. Czy wieżyczką jest ja też. Widzicie? Tutaj, tutaj jakby zyskuję te boosty, które, daje, które ma normalnie Geraldo. Ja je w tym momencie zyskuję. Aha, tutaj mam jako skill to. Halo? No to za wieżyczki mi tutaj wskoczyły. Ej, o co kaman? Będzie crash. Będzie crash. A zaraz mnie wywali z gierki. Dobra, komputer się kręci jeszcze. Ej, żyje. <laughs> Żyje jeszcze, czekajcie. Ej, tutaj coś się dzieje jeszcze. Powiem wam jedno. Ja mam normalnego speeda. Ja mam normalnego speeda w tym momencie. Więc ja nic nie klikam. Nie, to jest za silne. Co to jest? Co tu się wydarzyło w tym momencie? Co się z tą modyfikacją stało? Dobra, ale... Tylko się tego boję, ale użyjmy to. Okej, okej, rzuca wieżyczki takie. Ja coś czuję, że to te wieżyczki wygrywają całą grę. Serio mam wrażenie, że to wieżyczki wygrywają całą grę. Muszę sprzedać to. Muszę to sprzedać, bo inaczej mnie lagi zjadą tutaj. Sprzedawajmy to od razu. Znikną chyba wieżyczki przy okazji. Tylko mam nadzieję oczywiście. Ale to jest coś nie tak. Ale dobra, wiecie co? Sam Sun God Village my go sobie zrobimy sobie oddzielnie, tylko przy innych jednostkach oczywiście, bo coś czuję, że on solo jest w stanie wytrzymać naprawdę długo, bo te jednostki są bardzo silne. Nie wiem, czy on lagowo wytrzyma, Oby tak, ale w tym miejscu skończymy ten odcinek, bo tutaj widzicie, że lagi mnie zjadły. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku z Bloonsów, bo ta jednostka jest fajna, ale nie dotrwa daleko jednak. Przykro mi bardzo z tego powodu, ale ta jednostka daleko nie dotrwa, nie ma takowych szans, nie jest ona na tyle silna, żeby móc cokolwiek zrobić, a wy, czemu wy się nie sprzedaliście sami? Sprzedajcie się, widzicie sami. W tym momencie mam tylko i wyłącznie tego Sun God Village. On jakiś, no, mega super ekstra wypaśny, no nie jest, nie ukrywajmy. To nie jest jakaś wypaśna jednostka, która wszystko będzie tam tutaj wygrywała, no nie. Ale jest dosyć ciekawa, jest to bardzo fajna koncepcja jednostki i z chęcią bym ją zobaczył jako oficjalną jednostkę od Ninja Kiwi. Dzięki wielkie i do kolejnego materiału, na razie. Hej, hej, pa!